Cześć, a w tym materiale zrobimy sobie przegląd magazynu LEGO City, jak i zobaczymy sobie z bliska ten oto skuter wodny, który dostajemy jako zabawkę w tym magazynie. Zapraszam do oglądania. No jeżeli chodzi o ten magazyn, to standardowo zabawkę zobaczymy sobie za chwilkę, jak już zrobimy szybki przegląd magazynu. Jeżeli chodzi o ten magazyn, mamy tutaj numer 7 na 2022 rok. No niestety i cena podniosła się do 16,99, czyli inflacja niestety, ale dopadła i nasze magazyny. No ale niestety już chyba z tym musimy się pogodzić. Ale wracając do tematu przeglądu naszego magazynu, widzimy, że mamy naszą zabawkę, która składa się z 25 klocków. Mamy dwa plakaty, świetne zadania do wykonania, 14 stron komiksu. No i zobaczmy sobie, co my tu w tym środku znajdziemy. Mamy reklamę magazynu LEGO Minecraft, mamy spis treści i widzę, że nasz oficer policji nazywa się Szymek Śmigacz. No więc całkiem fajna informacja. Tutaj widzę, zaczynamy komiks, mamy dalszy ciąg komiksu i tu mamy łamigłówkę. O i właśnie tu mamy, nazywam się Szymek Śmigacz, ksywka Szuszu i jest on kierownikiem więzienia. No więc całkiem fajne informacje tutaj w tym magazynie możemy znaleźć. Tu widzę, mamy łamigłówkę, dalszy ciąg komiksu, reklamę magazynu LEGO Ninjago Legacy, jak widzę. Tu mamy grę i tu mamy plakat, nasz Szymek Śmigacz, policjant wodny. I tutaj letnia zabawa, no więc rzeczywiście mamy tutaj iście wakacyjny klimat, mamy, widzę, delfinka, naszą zabawkę i jakiegoś prawdopodobnie ratownika, czy coś w tym stylu, tak sądzę po tym być może kole ratunkowym. I lecimy dalej, dalszy ciąg gry. Widzę, tu mamy City Breaking News, dalszy ciąg komiksu, tu mamy instrukcję, jak poskładać nasz skuter wodny i kolejną łamigłówkę, dalszy ciąg komiksu. I tu mamy zestaw, furgonetka naszych złodziejaszków. Recenzja tego zestawu jest na moim kanale. Przypnę Wam ją teraz w karcie. No oczywiście zapraszam na tą recenzję. Lecąc dalej mamy komiks. I tu widzę, mamy koniec komiksu. Tu mamy nadesłane Wasze prace. I zobaczmy sobie, co będziemy mieli w kolejnym numerze. Powiem Wam, że naprawdę nie oglądałem jeszcze, co mamy w kolejnym numerze, ale jakoś mnie to naprawdę nie porwało, ale przynajmniej będziemy sobie mogli zobaczyć, czy ten nasz podwodny skuter potrafi <laughs> pływać, czy zatonie, czy też będzie utrzymywał się na powierzchni. Jeżeli chodzi o kolejny numer, to mamy go od 5 sierpnia w kioskach, w sklepach i dostaniemy kolejnego policjanta i podwodny skuter. No ale mam nadzieję, że po tym numerze sierpniowym na wrzesień przygotują nam coś naprawdę fajnego, ponieważ te ostatnie numery jakoś tak cały czas znowu ci policjanci. Jeżeli chodzi o kolejną stronę, mamy reklamę magazynu LEGO Star Wars. I co my mamy tu na końcu? Na końcu LEGO Ninjago i kolejny magazyn w sprzedaży od 12 lipca. No a teraz myślę, że możemy sobie przejść do naszej saszetki.
No to co? Mamy tu 25 elementów, chyba już o tym wspominałem na początku. Grupa wiekowa na dole zaznaczona 5+. Jeżeli chodzi o elementy, no to chyba już wszystkie mam tutaj wysypane. Nie miało się przynajmniej tym razem nic tutaj do tego kleju co przykleić. No i tak oto prezentuje się zawartość saszetki. Dajcie mi chwilę, ja to pozamieniam w gotowy skuter wodny, jak i naszego Szymka Śmigacza i zobaczymy sobie go z bliska, jak już to wszystko będzie poskładane. No i jak widzicie, już po chwili nasz Szymek Śmigacz stoi tutaj koło swojego skutera wodnego. I jeżeli chodzi o naszą minifigurkę, którą dostaliśmy w tym magazynie, no to jak dla mnie nie zrobiła ona jakiegoś wielkiego szału. Nóżki nie mają żadnego nadruku. Jeżeli chodzi o torsik, to ja w swojej kolekcji takiego torsiku jeszcze nie posiadam. Jak widzicie, ma on założony prawdopodobnie jakąś kamizelkę ratunkową czy coś w tym stylu. Z tyłu być może jakieś podpięcie, aby jakąś osobę uratować, ale jak mówię, no na mnie ten torsik tutaj jakiegoś wielkiego szału nie zrobił. Jeżeli chodzi o główkę, no to taką główkę już też gdzieś ostatnio przerabialiśmy. Mamy takie okulary ochronne. Jeżeli chodzi o tą buźkę, to nie mamy tu żadnego alternatywnego wyrazu twarzy. No i ten kask, który wygląda całkiem, całkiem ciekawie. Także kask tutaj naprawdę można zaliczyć do udanych. No a jeżeli chodzi o nasz skuter wodny, to podoba mi się rozwiązanie z tą kierownicą, którą tu możemy sobie poskręcać. Jak widzicie, właśnie jest to zrobione w ten sposób. Oj, ciężko mi to teraz tak na szybko wyciągnąć. O, właśnie na tym elemencie i tak, dzięki temu właśnie ta nasza kierownica może sobie tutaj skręcać i wprawiać w skręt nasz skuter wodny. Na boku mamy przypięte jeszcze takie kajdanki, z tyłu pewnie lampki policyjne, tutaj pewnie jakiś wylot z silników, aby tą naszą motorówkę na wodzie napędzić. Z drugiej strony nie mamy nic przypięte, no z przodu mamy jeden element nadrukowany, właśnie polis i taka odznaka, no i generalnie taki oto prosty skuter wodny dostajemy, a zobaczymy, jak to będzie się prezentowało w kolejnym numerze, kiedy to dostaniemy podwodny skuter. No i myślę, że jeżeli chodzi o ten przegląd magazynu, jak i recenzję tej zabawki, którą dostaliśmy w tym magazynie, to byłoby wszystko. Jeżeli materiał się spodobał, oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Za każdą łapkę jestem bardzo wdzięczny. Również jestem wdzięczny za napisanie komentarza. Staram się na wszystkie komentarze Wasze odpowiadać. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału. No a jeżeli chodzi o dzisiaj, to byłoby wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!